No cześć, czas na rower. Dzisiaj nie będę jeździć, dzisiaj będę je czyścić. Moje rowery muszą przeżyć ze mną ciężkie chwile, bo nie mam nigdy czasu, żeby je umyć zaraz po przyjechaniu z wycieczki. Zawsze to jest na styk, na żyletki ten czas ustawiony. Dlatego dzisiaj muszę je umyć hurtowo. Wykorzystam środki, które dostałem, kupiłem na Bike Expo 2022 i zobaczymy, czy rowery będą mi wdzięczne. Zastosuję też różne oliwki do łańcucha. Do szosy zastosuję wosk, do gravela zastosuję oliwkę ceramiczną i zwykłą oliwkę do górala. I będę sobie obserwował, czy jest jakaś różnica w zachowaniu się napędów. Brud zdążył już zaschnąć na rowerach, dlatego pierwszym krokiem zawsze jest solidne opłukanie rowerów, żeby błoto i nagromadzone osady miały szansę namięknąć i być łatwiejsze w usunięciu. Kolejnym krokiem jest wyczyszczenie napędu. Najlepiej jest potraktować go jakimś odtłuszczaczem albo specjalnym preparatem do czyszczenia napędu. Troszkę na kółeczka. Nawet już w dźwięku obracanego napędu słychać, że coś się zmieniło. Nie jest on już tak sklejony, jak był przed chwilą. Troszkę pokręcę, pozwolę się rozprowadzić temu płynowi. Tarcze wydają się być odrobinę czystsze. Teraz trzeba popsikać środkiem do zmiękczania brudu. Siodełko też się mogło ubrudzić. Długo zwlekałem z kupnem stojaka, ale okazuje się on bardzo pomocny i to nie tylko przy czynnościach serwisowych, ale również przy myciu. Rowery są już umyte, jeden już wysuszony i będę smarował łańcuch. Niestety zauważyłem kilka rysek, o których wcześniej nie miałem pojęcia, więc może będę rzadziej mył rowery, żeby nie doświadczać takich przykrych okoliczności. Niemniej jednak, proszę zobaczcie, jaki ten napęd teraz czyściutki, jak pięknie słychać piastę.
Jest gotowy do nałożenia tutaj wosku. Zobaczymy, jak wosk będzie mi się spisywał w szosóweczce. Kiedy już nasmarujemy łańcuch, warto jest zmienić parę razy przełożenia, żeby smar czy wosk rozprowadzić też po innych zębatkach. A to przecież ma gwarantować dobrą pracę łańcucha z zębatkami, nie tylko samych ogniw łańcucha, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, czy to tak powinno wyglądać. Wosk na razie pozostawił taki delikatny, mleczny osad. Miałem z przodu małą tarczę, dlatego łańcuch okropnie zazgrzytał o przednią przerzutkę. Teraz czas na gravela. Napęd w krosie wydaje się już czysty, więc trzeba by zastosować smar. Smar ceramiczny ma znacznie rzadszą konsystencję. Mam wrażenie, że od razu wnika pomiędzy ogniwa łańcucha. No i też ogniwko po ogniwku, chociaż słyszałem od człowieka, który posiada firmę produkującą środki do czyszczenia rowerów, że w zasadzie nie trzeba ładować każdego ogniwka osobno, ponieważ i tak smar nawet w ten sposób nałożony na łańcuch rozprowadza się po całych zębatkach i tak nie zyskujemy zbyt wiele, spędzając troszkę więcej czasu na aplikowaniu ogniwo po ogniwie. Ale jak ktoś lubi mieć takie poczucie, że wykonał dobrze robotę, z czułością, dokładnie. Tym bardziej, że tutaj bardzo ładnie się aplikuje ten smar. Zobaczcie, jak ładnie wszystko wsiąka za chwilkę. Coś wspaniałego. Ciekawe, czy rower będzie mi wdzięczny za taką troskę. Smar ceramiczny podobno jest bardziej antystatyczny i nie będzie się go czepiał brud, czyli idealny na warunki, przynajmniej ten na warunki suche. Kurz nie powinien się przyczepiać do łańcucha.
Do napędu oczywiście całego, bo przecież będzie rozprowadzony po wszystkich zębatkach. A, i jeszcze fajna rzecz. Smar ceramiczny, którego używam, ma zapach ananasowy. Gdyby ktoś lubił wąchać smar do łańcucha. Teraz zabiegi dla górala. Napęd Ghosta nie ma jakiegoś gigantycznego przebiegu, natomiast przeżył dwie zimy. Zwykle niekonserwowany, niemyty, musiał odczekać swoje, żeby dotrwać do umycia. Zaczyna go łapać rdza. No ale cóż, po to istnieje, żeby go zużyć. Napęd jeszcze przetrwa, chociaż niektóre zęby też nie wyglądają już dobrze. Napęd w góralu zostanie nasmarowany zwykłą, tak zwaną oliwką do łańcucha. Jest najczęściej brudzony, najczęściej myty, płukany, więc najczęściej go smaruję. Mimo to niestety warunki takie jak piach, błoto, lód, śnieg, sól doprowadziły do mocnego zużycia napędu. Przy nim nie będę się już bawił w każde ogniwko osobno. Tutaj jest spray, który wciśnie troszkę oliwki w łańcuch, od razu też na napęd. Wniosek jest taki, że lepiej umyć każdy rower po przyjeździe, niż zostawiać to sobie jako popołudniowe zajęcie na 2 godziny. Na pewno wolę na rowerze jeździć niż go myć, co moje rowery niestety odczuwają. Niemniej jednak za chwilę dosuszam łańcuchy, chowam rowery i niech czekają do następnego ubrudzenia się. Na razie, cześć. Jedna poprawka. W szosie nie będę teraz docierał łańcucha, bo jak powiedział ten pan z YouTube'a z kolorem i numerkiem w nazwie, należy pozostawić jak najdłużej ten łańcuch, najlepiej na noc. Niech ten wosk się tam dostanie, gdzie powinien. Później go wytrę, przesmaruję jeszcze raz i dopiero będę używać. Pozdrawiam pana z kolorem i numerkiem. Cześć.